Ja na pewno jestem generalistką, to znaczy lubię wiedzieć dużo, lubię się zajmować wieloma kwestiami i kiedyś uważałam, że to jest moja bardzo duża wada, to znaczy tak zwane łapanie, wiesz, sro- wszystkich srok za jeden ogon, e, jakieś takie słomiany zapał. Często się pojawia to w bardzo pejoratywnym znaczeniu i ja w moje życie też sobie tak ścieliłam takimi hasłami.
Mówiąc o poszukiwaniach życiowej drogi, czy odkrywaniu tego szeroko rozumianego sensu, myślę, że wiele osób wpada w taką dość popularną pułapkę myślenia, że na każdego z nas gdzieś tam czeka ta jedna ukryta w mroku droga, którą wystarczy po prostu odkryć i zacząć nią podążać. Ja również, zaczynając moją przygodę i podróż z poszukiwaniem sensu, a jednocześnie bazując na moich wcześniejszych doświadczeniach, na samym początku miałem bardzo podobne przekonania. Problem w tym, że w świecie, który tak ochoczo namawia nas wszystkich do specjalizacji, istnieją również tak zwani multipotencjonaliści, czyli osoby, które nie tyle, że nie potrafią, ale po prostu nie chcą czasem ograniczać się tylko i wyłącznie do wybrania jednej, jedynej ścieżki. W dzisiejszym odcinku poznasz więc historię osoby, która przekuła różnorodność swoich życiowych doświadczeń w swój największy atut. Martyna Tarnawska, facylitatorka, trenerka i projektantka, przez dziesięć lat swojej kariery zawodowej przechodziła przez różne role, projekty i organizacje, zdobywając w ten sposób doświadczenia, które z powodzeniem mogłyby wypełnić kilka pięknych C V-ek. Dlatego to właśnie Martyna opowie Ci dzisiaj o tym, dlaczego czasem warto mówić tak różnym i różnorodnym projektom, a jednocześnie w ten właśnie sposób zbudować swoją własną drogę do szczęścia. Ja nazywam się Bartek Olejniczak, a to jest podcast Pozytywny Miesiąc. Posłuchaj.
Najwięcej energii, takiego paliwa do codziennego działania na pewno daje mi właściwie cały czas podróż tą drogą. To znaczy, kiedy zastanawiałam się o tym, gdzie ja jestem, w jakim jestem miejscu, to miałam taką refleksję, że u mnie to nigdy nie jest o celu i o destynacji, a całe życie jest o drodze. Mnie bardzo fascynuje i nawet w podróżach, i nawet w karierze, to jak się idzie i co się dzieje po drodze, a nie gdzie się dochodzi. Mam właściwie nawet czasami taką refleksję, że obserwuję i rozmawiam z klientami albo ze znajomymi, którzy, wiesz, mają jakieś wielkie, wielkie marzenie pod tytułem zostanę szefem albo wygram milion. I zastanawiam się, patrząc na nich, czy na pewno zadali sobie pytanie, a co się wydarzy później? Bo w tym momencie i w tym jednym aspekcie jest się przez chwilę. Dlatego mnie całe życie fascynuje bardziej droga, to co się dzieje po drodze. I Różne wydarzenia i pozytywne i negatywne jakieś wyzwania, które się wydarzają, które są jeszcze w zgodzie z moimi wartościami i talentami. Powiem Ci, że to było dla mnie kluczowe, ich odkrycie, zatrzymanie się przy nich, bo odnalazłam, że robienie czegoś zgodnie ze sobą, a nie przeciwko sobie, no ma duży sens. I do tej pory traktowałam to bardzo górnolotnie, jak ktoś mówi, a wiesz, jak odkryłem moje wartości, to moje życie się zmieniło. I ja miałam takie, mhm, no na pewno, <laughs> ale, ale zrobiłam to ćwiczenie w tym roku z, z, z pomocą drugiej osoby i to na pewno mi dużo dało, bo nigdy się nie umiałam do tego zabrać, a zabrałam się za to w taki dosyć prosty sposób, przynajmniej dla mnie. Dostałam listę stu wartości i musiałam z nich powoli, powoli, powoli eliminować, aż zostało pięć. I trochę to trwało, nie ukrywam. Później już na końcu, wiesz, jak mi zostało jakieś dziesięć piętnaście, to robiłam to czy to, to czy to, czyli takie porównywanie parami. Ale pamiętam, że zajęło mi ta refleksja i to ćwiczenie ze dwa dni, ale na końcu jak sobie zobaczyłam, no dobra, to chyba jest najważniejsze dla mnie i to są wartości, które nie są jakieś autokreacyjne, są moje, są naprawdę o mnie i są dla mnie, to miałam dwie myśli natychmiastowe. Pierwsze, jak miło, tak wiesz, jakby nagle się odnaleźć u siebie i zobaczyć, aha, no tak, to jest dla mnie ważne, ja powinnam wybierać wszystkie projekty z uwzględnieniem przynajmniej kilku tych wartości. A druga rzecz, zauważyłam, że to bardzo mocno koreluje z moimi talentami. Talenty przez Gallupa, testy sobie zidentyfikowałam jakieś pięć sześć lat temu, więc dawno, dawno temu. Trochę z nimi nie, trochę z nimi pracowałam, ale pewnie niewystarczająco. I kiedy zobaczyłam te wartości i przypomniałam sobie, a to się tak pięknie łączy z moimi talentami, to trochę poczułam, że jestem, że jestem w domu, tak jak Ci powiedziałam, że jestem w dobrym miejscu i wiem, gdzie iść dalej.
Mhm. A to jak to wyglądało wcześniej? Bo powiedziałaś, że w tym roku dopiero doszłaś do tego momentu, gdzie spojrzałaś sobie na te, na te wartości. To ciekaw jestem, jak do tej pory wyglądało to twoje życie prywatne, zawodowe? Czy to było takie trochę działanie po omacku, czy jednak za czym szłaś e, wtedy?
Wiesz co, ja na pewno jestem generalistką, to znaczy lubię wiedzieć dużo, lubię się zajmować wieloma kwestiami i kiedyś uważałam, że to jest moja bardzo duża wada, to znaczy tak zwane łapanie, wiesz, sro- wszystkich srok za jeden ogon, e, jakieś takie słomiany zapał. Często się pojawia to bardzo w pejoratywnym znaczeniu i ja w moje życie też sobie tak ścieliłam takimi hasłami, ale później okazało się, że właśnie dla mnie bycie generalistką, czyli to, że ja lubię się znać na wielu różnych rzeczach. Cała moja ścieżka zawodowa, bo w tym roku, widzisz, mo- może to też jakoś mnie skłoniło do tego, żeby się zatrzymać, bo w tym roku y, to jest dziesiąty rok mojej kariery y, i to pracy w zawodzie, więc to był taki moment, w którym zaczęłam się zastanawiać, czy przypadkiem ta ścieżka, która jest tak różnorodna, nie wiem, czy ona była po omacku, ale wiesz, Bartek, ona była o tym, że ja właściwie każdemu projektowi, każdemu wyzwaniu mówiłam tak. I to mi bardzo dużo dało.
Bo ja jestem osobą, która bardzo lubi się angażować. Zaangażowanie to jest jedna z moich wartości. Ja szukam tego też u drugiej osoby. Kiedy widzę, że w projekcie po drugiej osobie jest chęć, to mam takie tak, róbmy, nie? Jakby róbmy to. Więc to jest coś, coś, czego ja szukam i ja mówiłam w większości rzeczom tak, co spowodowało ogromne, y, pozytywne rzeczy, to znaczy, wiesz, wzięłam udział w fantastycznych wydarzeniach, fantastycznych projektach, studiowałam przecudowne rzeczy i jestem z tego tak niesamowicie dumna, ale widzę, że kompetencja asertywności i wybierania, że jak powiesz temu nie, to to może wróci, to jest coś, czego się muszę teraz nauczyć, bo oprócz tego, że wydarzyło się dużo fantastycznych rzeczy, zawsze coś jest kosztem czegoś. Więc widzę, że ten czas, który mogłam też poświęcić bardziej dla siebie, na naukę regeneracji, odpoczynku, no, pojawiły się pewne braki, które muszę nadrobić. Więc nie wiem, czy to było błądzenie po omacku, ale to było mówienie wszystkiemu tak. Ta druga strona medalu jest tematem, o którym faktycznie ja rzadko mówię i rzadko się w ogóle, wydaje mi się, że w biznesie mówi. Co mnie drenowało? Tak jak powiedziałam Ci, że ja nie mam umiejętności odpoczywania, regeneracji. Mam nie tyle siedzącego na kanapie ze mną tak zwany syndrom oszusta, który mi towarzyszy. Za każdym razem, kiedy próbuję się zatrzymać, to o, już się zatrzymujesz, no to fantastycznie, ju, już musisz odpocząć, no to, no to dobrze, no to, no to, no to faktycznie to jest dopiero ekspert, tak? Więc mam tutaj gdzieś siedzącego koło mnie cały czas no, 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 siłę, która mi nie sprzyja i tak jak Ci powiedziałam, jakby ta umiejętność odpoczynku. Znaczy ja jestem osobą, która dopiero teraz się uczy, kiedy ta energia się pojawia, kiedy faktycznie ją mnożę, a kiedy ona leci absolutnie za szybko. Ja na przykład to od dawna wiedziałam, ale jestem bardzo mocnym introwertykiem, to znaczy ja się ładuję sama ze sobą w ciszy. Ja na przykład, wiesz, cały dzień pracuję w ciszy, nie umiem pracować przy muzyce, co jest abstrakcyjne, bo na co dzień moi klienci widzą mnie, kiedy muszę być bardzo wysokiej energii, cały czas otaczam się hałasem, no dźwiękami, ludźmi, gwarem, ja jakby jestem cały czas w takim otoczeniu. I na przykład to odkryłam jako drugą stronę medalu. Osoby, które mnie spotykają na szkoleniach, na wystąpieniach, widzą mnie w pewnej masce, którą muszę przyjmować. To znaczy ja się lubię, ja lubię moją rolę, lubię mój zawód, ale to jest na przykład coś, co mnie bardzo dużo kosztuje energetycznie, czyli jeżeli ja wyjeżdżam na trzy dni szkolenia, co jest przede mną w tym tygodniu, to ja wiem, że ja później będę potrzebowała tygodnia na to, żeby, wiesz, osiąść, a zazwyczaj go nie mam. Więc energia i czas to są takie rzeczy, które na pewno ym, chciałam powiedzieć, że przeszkadzają, ale nie, po prostu ja nieumiejętnie nimi zarządzałam, o może w ten sposób. I co jeszcze jest po tej drugiej stronie medalu, co było też kosztem? Wiesz co, wydaje mi się, że za mało czasu sama ze sobą. I nie chodzi mi o taki me time odpoczynkowy, ale zazdroszczę, kiedy na przykład osoby mówią, że mają wbity czas w kalendarzu na to, żeby usiąść, zastanowić się, zrobić taką retrospektywę tygodnia, miesiąca, kwartału, roku i tak dalej, żeby Tak, wiele osób w swoich biografiach, autobiografiach, jak na przykład czytam, ludzi sukcesu mówi, wiecie, jakby największym źródłem mojego sukcesu było to, że siedziałem sam ze sobą i myślałem. No to ja tych chwil nie mam i myślę, że to, że ja cały czas szukałam nowych projektów, jest trochę temu spowodowane, że ja nie chciałam zostać z tą, wiesz, głuszą w mojej głowie. I jedna rzecz, bo pytałeś mnie jeszcze o, o wydarzenia, które w jakiś sposób zarezonowały, zmieniły, zatrzymały mnie pozytywnie, to mam jeszcze jedno takie wspomnienie i to jest ćwiczenie, które robię co roku i bardzo je polecam wszystkim, bo ono nie wymaga niczego tak naprawdę oprócz kartki papieru, nawet nie, można to zrobić w formie digital, ale uważam, że w formie cyfro- papierowej jest trochę lepiej i to jest ćwiczenie listu do samej siebie. I ja je zrobiłam, słuchaj, pierwszy raz chyba siedem albo osiem lat temu, na pierwszym roku studiów moich zagranicznych, gdzie zalecono nam, żebyśmy zalecono, poproszono nam, dano nam czas i mówiono, słuchajcie, napiszcie do siebie list. I myśmy go otworzyli za rok. Yy, dopiero rok później i pamiętam, że przeczytawszy ten list, w którym yy, trochę czytałam, wiesz, o moich oczekiwaniach, o moich obawach, o moich nadziejach, o moich aspiracjach, to było to strasznie emocjonalne, no bo, bo, bo to sama do siebie napisałam, ale jak wiele rzeczy się zmieniło, a niektóre kompletnie się nie zmieniły, bo przypuszczałam, że tak się wydarzy i tak się wydarzyło. I zostałam z tym ćwiczeniem, robię je co roku. Chyba raz zgubiłam. W dwa tysiące dwudziestym roku stwierdziłam, że nie robię. Jakby, no wiesz, wtedy to już świat się kończył, więc nie miałam głowy do pisania listów do samej siebie, ale to jest jakaś taka moja chwila me time'u i zastanowienia się nad tym, w jakim jestem miejscu. Szczególnie, że powiem Ci, że te listy do mnie samej bardzo mocno dają mi poczucie wdzięczności i docenienia. Czyli jak ja nagle czytam list od samej siebie sprzed dwunastu miesięcy i już bardzo się cieszę, że z roku na rok eliminuję to, wiesz, udało ci się i tak dalej. Nie udało mi się, zrobiłaś. I to jest dla mnie cudowne, że, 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 że trochę ta konwersacja ze sobą w przyszłości i obserwacja drogi, no bo ta droga u każdego z nas jest fascynująca, ale jak człowiek tak nie ma na to czasu, żeby się zatrzymać, to ma takie, a co się wydarzyło przez sześć lat? Nic się nie wydarzyło, nie? Jakby siedzę, jestem w tym samym miejscu, a takie docenienie, każdy musi to zrobić na swój sposób. To, to mi bardzo, bardzo dużo dało.
No dobra, to powiedz, jak od tamtej pory, czy od, od tego momentu, gdy, no bo jako pierwszą sytuację opowiedziałaś o tym momencie, gdy usiadłaś w tym roku i nazwałaś te wartości swoje życiowe, no to skupmy się na tym y, ostatnim roku. Jak y, na tej przestrzeni czasu zmieniło się twoje życie? Od tego momentu, gdy rzeczywiście nazwałaś już to, co jest dla ciebie najważniejsze. Co jest teraz inne?
Wydaje mi się, że jest mniej mgły na mojej drodze, to znaczy, że kiedy mam swoją ścieżkę, którą kroczę i szczerze mówiąc nie wiem za bardzo, czy ja z niej, wiesz, trochę w lewo, trochę w prawo, nie skręcę i to mi się jak najbardziej w niej podoba, to, to mam większą klarowność. To, co mówiłam a propos wyboru projektów, jest też dla mnie ważne, czyli powoli się uczę, nie jest jeszcze fantastycznie, ale uczę się odmawiać albo mówić, wiesz co, brzmi świetnie, ale jeszcze nie, albo proszę odezwij się za. I to mi bardzo dużo dało pod kątem takiej klarowności i takiego, wiesz, spokoju ducha, że jeżeli nawet czegoś nie wezmę, czegoś nie rozpocznę, czegoś nie wystartuję, to to być może wróci i to nie jest czarno-białe wszystko ze sobą. Kolejna rzecz, zaczęłam szukać y, takich, wiesz, ja mówię projektów, ale ja mam, ja kryję pod tym spotkań z ludźmi, kryję pod tym jakichś mm, produktów i okazji dla klientów, ale też nawet czasu, który spędzam z moimi bliskimi, że kiedy już widzę, co, znaczy zawsze wiedziałam, co jest dla mnie ważne, ale wiesz, mam tak nazwane, to trochę łatwiej, trochę jest mi podejmować wybory. Ja z tym podejmowaniem decyzji, wiesz, przerobiłam wszystkie modele mentalne, które są na świecie i jakby, żeby sobie z tym pomóc, ale ja zawsze miałam trochę właśnie a propos tego, wiesz, paradoksu wyboru, że jak możesz wybrać sto rzeczy i wybierzesz tą jedną, to ta jedna cię nie cieszy, bo ty nie wybrałeś tylko jednej, ty zrezygnowałeś z dziewięćdziesięciu dziewięciu. Mi to bardzo trudno przychodzi. Ja ten ukryty koszt, ten alternatywny koszt, ja to strasznie mocno gdzieś ze sobą walczę nad tym, więc to, to na pewno trochę się zmienia, ale jeszcze, jeszcze nie na sto procent. I wiesz, a propos jeszcze tych wartości, wydaje mi się, że kiedy bardzo mocno sobie je wytatuowałam wewnątrz, to, to mam takie poczucie, że przychodzą do mnie ludzie, że spotykam na mojej ścieżce ludzi, którzy mają podobne wartości, że już łatwiej mi jest powiedzieć o, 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 tu jest ten vibe. I kiedy sobie nawet powiedziałam, pamiętam w jakiejś rozmowie w tym roku, że, że Martyna, ty musisz szukać projektów i ludzi, z którymi czujesz chemię. I to, i to po prostu widać. Wtedy inaczej działasz, pracujesz, inaczej żyjesz. To powiem Ci, że nagle to dostrzegłam. Zrobiłam sobie w ogóle taką analizę projektów, ostatnich dwunastu miesięcy zresztą, i zapisałam rzeczy, które wyszły mi, ale były neutralne. To znaczy dzisiaj sobie tak o nich myślę, no było, wiesz, niby były może dobre oceny od klienta, albo była wysoka satysfakcja, albo była zauważana zmiana, ale mnie to tak nie cieszyło. Wiesz, o co chodzi, że to, że na koniec dnia miałam poczucie, albo w ogóle o tym nie myślałam, albo nie dawało mi to tej satysfakcji. I odkryłam, że te projekty po drugiej stronie, które cieszyły mnie, dawały mi taką wewnętrzną motywację, ten hype, że mi się chce, to były projekty z firmami, z ludźmi, którzy mają, są podobni, są też niesamowicie ode mnie różni, ale coś nas ze sobą łączy i bardzo często to są któreś z tych wartości, bo wiesz, wspomniałam o zaangażowaniu, ciekawość jest drugą z nich. Jeżeli spotykam człowieka, który jest tak samo ciekawy świata i mamy takie, no zróbmy coś razem, nie wiem co jeszcze, ale zróbmy, no to, no to to jest dla mnie przepiękne, więc zaczęłam przez pryzmat tych wartości nie tylko dobierać projekty, ale też trochę taką, wiesz, przepowiednią takie osoby zaczęły pojawiać się w moim życiu i zaczęliśmy robić do, dobre rzeczy, więc takie zaufanie. Chyba rośnie we mnie zaufanie do samej siebie i do innych, ale wiesz, z zaufaniem zawsze wiąże się też to, że już wiesz, z czego zrezygnować albo czego nie wybierać. Więc tak, to się zmieniło na pewno przez ostatni rok.
No to jak myślisz, jaka lekcja z tej twojej historii może być taka najbardziej pomocna dla kogoś, kto się właśnie w tym momencie czuje taki zagubiony albo szuka tej swojej życiowej drogi?
Myślę, że szczególnie mogą podpowiedzieć osobom, które czują, że chcą od życia dużo, że czują, że mają dużo światu do zaoferowania, ale też na przykład mają dużo kompetencji. I ja byłam w takim, pamiętam, bardzo mocnym momencie, w którym czułam, że no właśnie, to co ci wcześniej powiedziałam, jak ktoś jest do wszystkiego, to jest do niczego. I ja pamiętam, że, że, że często padało pytanie, Martyna, no ale czym ty jesteś ekspertką, ale, ale jaka jest twoja główna wartość, ale jak ty nie masz specjalizacji, to, to rynek cię nie zechce. I powiem ci, że do dzisiaj spotykam studentów, którzy mówią mi to, że, że, że inni im tak mówią, tak? Że są w takim miejscu, że lubią to i tamto, i tamto, i tamto i oni nie chcą się decydować na jedno. I ja ich doskonale rozumiem, bo ja miałam tą obawę bardzo długo, czy ja będę musiała zrezygnować z tych wszystkich rzeczy. I moja lekcja jest taka, nie, nie musisz. Jakby możesz przekuć to na swoje atuty. I właściwie z, każ- z większością wad, może tak, z większością wad jest tak, że powinniśmy to wykorzystywać jako naszą moc, energię, jakąś, yy, znaleźć w tym jakiś ukryty, ukryty sens. Czyli na przykład jeżeli ktoś za mocno wchodzi w detale, jest bardzo, bardzo szczegółowy, o matko, ta osoba się fantastycznie odnajdzie w audytach, tak, które ja na przykład też lubię, z tego powodu, że tam szukamy sobie ukrytych wzorców. A jeżeli ktoś jest gadułą i uwielbia prowadzić coś dla ludzi, budować narrację, to może na przykład tak jak ja znaleźć, że bycie trenerem jest dla niego fantastyczną ścieżką, bo nagle odnajduje ludzi, którym może mówić to, co jest dla nich interesujące. Więc moja lekcja jest taka, żeby szukać, tak jak ja to robiłam, może żeby szybciej testować, to znaczy wiesz, dawać sobie takie warunki pod tytułem spróbuję, zrobię trzy takie rzeczy i wyciągnę wniosek, czy chcę to robić dalej, czy nie. Ja chyba za mało w życiu dawałam sobie takich deadline'ów albo takich, wiesz, kiedy, może nie kiedy powiem sobie dosyć, ale kiedy będzie ten moment wyciągnięcia wniosków i w prawo czy w lewo. A ja tak właściwie to tak, wiesz, to wszystko naraz i idziemy razem z tym tobołkiem, a plecak w pewnym momencie jest zbyt ciężki. Więc moja lekcja jest taka, żeby próbować robić to. Jeżeli chcemy robić wiele rzeczy w życiu, róbmy to, ale może szybciej róbmy sobie sprawdzanie plecaka, co z niego wyciągnąć, a co nowego włożyć.
Wsłuchując się w historię Martyny, przyszła do mnie taka myśl, że niezależnie od tego, czy masz od dawna nazwane i sprecyzowane swoje pasje i zainteresowania, czy może jednak interesuje cię mnóstwo różnorodnych tematów, a z każdym dniem może pojawiają się nowe, to jednak aby przekuć je na takie codzienne poczucie sensu czy też satysfakcji z życia, musimy po prostu zacząć za nimi podążać. W pierwszej kolejności być ciekawym siebie i świata, a następnie odważnie szukać, testować i próbować nowych opcji. Ja osobiście znam bardzo wiele osób, które dzisiaj gdzieś pracują zawodowo w jakimś obszarze, w jakiejś branży, tylko i wyłącznie dlatego, że trafiły tam na pierwszą praktykę na studiach, a później po prostu już nie chciało im się tego zmieniać. Dlatego pamiętaj, nie znajdziesz swojej drogi, dopóki po prostu nie zaczniesz jej szukać. Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.